Drop shot to jedna z najbardziej precyzyjnych technik spinningowych, ale skuteczność zaczyna się od jednego elementu – dobrze dobranego ciężarka. To on utrzymuje przynętę nad dnem i pozwala prowadzić ją dokładnie w tej warstwie wody, gdzie stoją ryby. Zbyt lekki nie poczujesz kontaktu z dnem. Zbyt ciężki ograniczy pracę przynęty. Na czystym, twardym dnie najlepiej sprawdzi się łezka lub kulka. Na kamieniach i zaczepach podłużny ciężarek typu stick. Kształt ma znaczenie. Im mniej zaczepów, tym skuteczniejsze prowadzenie. Na spokojnej wodzie i przy łowieniu blisko brzegu 5 do 7 gramów. Jeśli chcesz rzucać dalej, sięgaj po 10 czy 12 gramów. Na rzece lub głębszej wodzie nawet 15 gramów, żeby utrzymać zestaw przy dnie. Najpraktyczniejsze są ciężarki z agrafką lub klipsem, bo dzięki nim w kilka sekund zmienisz gramaturę bez wiązania od nowa całego zestawu. To ogromna oszczędność czasu, szczególnie przy zmiennej głębokości. Dobrze dobrany ciężarek to podstawa skutecznego dropshota.